Dzień dobry, moi drodzy. Witam w kolejnym odcinku i dzisiaj opowiemy sobie o takiej bardzo małej aplikacji, która jednak bardzo potrafi ułatwić nam życie. Aplikacja nazywa się GenText i ta aplikacja jest dodatkiem do Worda. Zainstalować można ją z adresu GenText AI, adres do aplikacji zamieszczę w opisie tego filmu i instalujemy ją, klikając guzik Install Now. Do czego ta aplikacja jest? Słuchajcie, macie zapewne często tak, że piszecie artykuł, piszecie, piszecie, piszecie i macie jakąś fajną myśl w głowie i tę myśl opisujecie, wyrażacie ją słowami, językiem pisanym i tak myślicie, kurczę, ja nie pamiętam, skąd ja tą myśl wziąłem. Ja pamiętam, że gdzieś o tym czytałem, ale nie pamiętam gdzie. I aplikacja GenText pomoże Wam znaleźć źródło tej myśli. Jak ona działa? Oczywiście ja nie będę pokazywał, jak się tą aplikację instaluje, bo zakładam, że każdy z Was sobie z tym poradzi. To jest naprawdę bardzo, bardzo proste. Po instalacji, jak otworzycie sobie Worda, to ta aplikacja w formie dodatku pojawi Wam się tu w narzędziach głównych, dokładnie po prawej stronie. Nazywa się GenText AI Assistant. No i teraz wyobraźcie sobie, że macie tekst, piszecie sobie tekst. Tutaj mamy jakiś tekst przykładowy, który już wykorzystywałem wcześniej. No i tutaj zobaczcie, o, no mam takie zdanie. Takie zdanie sobie napisałem. Załóżmy, o, i interesuje mnie, skąd to zdanie zostało wzięte. To jest akurat fragment tekstu wygenerowany przez algorytm całkowicie, ale nie jest opatrzony przypisem. I mnie ciekawi, skąd ta myśl się wzięła. No to GenText może mi pomóc. W jaki sposób? Ano sobie zaznaczam to zdanie, tak jak tutaj, i klikam sobie guzik GenText AI w prawym górnym rogu. Pojawi mi się panel z aplikacją. Tam się wcześniej muszę zalogować, mogę to zrobić kontem Google'a albo adresem mailowym i hasłem, które sobie wcześniej stworzyłem. I mam kilka opcji. Widzicie, bo GenText to jest aplikacja, która służy do kilku celów. Mogę za jej pomocą wygenerować sobie tekst, mogę zrobić podsumowanie, mogę zrobić parafrazę jakiegoś tekstu i wreszcie mogę sobie znaleźć cytowanie do danej myśli. Oprócz tego jeszcze mam jedną opcję, mogę sobie znaleźć badanie, które mnie interesuje. No ale mnie interesuje cytowanie w tym momencie. To klikam sobie citation, boom. No i on mi mówi tak, dobrze, ja Ci oferuję całą bazę Semantic Scholar i na podstawie tej bazy Semantic Scholar możesz znaleźć cytowanie do swojej myśli. I zobaczcie, to jest kolejna sytuacja, w której baza Semantic Scholar jest bazą podstawową dla aplikacji AI. Pamiętacie, Elicit wykorzystuje Semantic Scholar, SciSpace, Scite, no i teraz jeszcze GenText AI. Dlaczego tak jest?
No dlatego, że baza Semantic Scholar jest bardzo duża. To jest baza typu Scopus, czyli baza metadanych, chociaż PDF-y też tam się znajdują, ale niewiele. No i ta baza jest za darmo. Do tej bazy po prostu można sobie wejść, nie płacąc. No i zakładam, że to jest jeden z głównych powodów, dla których dostawcy sztucznej inteligencji właśnie z tej bazy korzystają. No i słuchajcie, klikam sobie Generate. Boom. No i zobaczmy, co się wyda. Na razie myśli. No to niech pomyśli. Zobaczmy. O, jest. Popatrzcie. Tutaj na końcu, w indeksie górnym pojawiły mi się cyferki 1, 2, 3. Jak ja sobie przeskroluję teraz w dół, to ja zobaczę te trzy źródła, które on mi zaproponował. I teraz uwaga, czy to będą na pewno dokładnie te, z których ja tę myśl wziąłem? Prawie na pewno nie. Ale będą to trzy propozycje, co do których aplikacja twierdzi, że tam mogę znaleźć tę myśl. Czyli one mogą być całkiem fajnym źródłem cytowania dla mnie. Czy to są aplikacje prawdziwe, czy one rzeczywiście występują? Ja sprawdzałem, otwierając sobie bazę Semantic Scholar, wklepywałem wielokrotnie tytuły, które się tutaj pojawiały i rzeczywiście one wszystkie istniały, aczkolwiek no nie mogę zagwarantować, że nie pojawi się tu jakaś halucynacja. To zawsze trzeba sprawdzać. Bardzo fajne jest to, że aplikacja proponuje mi trzy źródła, bo mogę sobie wybrać z nich to źródło najlepsze i powiem Wam, że jak testowałem tę aplikację co najmniej kilka razy, to nigdy nie było tak, żebym z tych trzech źródeł nie wybrał choćby jednego. No to pokazuje, że ta aplikacja całkiem fajnie działa i całkiem fajnie pomaga na etapie przygotowywania wstępnego tekstu, czyli draftu naszego artykułu naukowego. Moi drodzy, mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Jeżeli macie jakieś uwagi, komentarze, oczywiście piszcie, komentujcie, lajkujcie, jeśli uważacie, że ta treść jest interesująca, jest ciekawa i Wam pomaga, a my widzimy się niebawem. Do zobaczenia.